Jakie miejsce wybraliśmy na nasze tajskie majowe wakacje? Zapraszamy na film. Jest niedziela, ostatni dzień kwietnia. Doskonała pora, żeby wyruszyć na wakacje.
Co prawda niektórzy mówią, że my tu stale mamy wakacje, no w pewnym sensie mają rację, ale mimo wszystko każdy potrzebuje oderwania się od codzienności.
A więc, kochani, jedziemy na południe. Trasa wiodła przez prowincję Prachuap Khiri Khan, Chumphon i Surat Thani do prowincji Nakhon Si Thammarat. To nasz wakacyjny dom, którego właścicielami są Polacy. Położony przy samej plaży wśród plantacji palm kokosowych, znajduje się między miejscowościami Sichon i Tha Sala. W tych pięknych okolicznościach przyrody można naprawdę doskonale wypocząć. Zajrzyjmy do środka. W domu są dwie sypialnie i dwie łazienki.
Kuchnia znajduje się na zewnątrz. Tu przygotowujemy sobie posiłki. Jest tu specjalne miejsce na grilla. A tak wygląda dom od strony biegnącej równolegle do plaży uliczki. W obszernym garażu zaparkowała nasza Blusia. Z naszej sypialni widok na wschodzące słońce bezcenny. Tu znaleźliśmy to, na czym nam bardzo zależało. Wielokilometrowe, puste plaże na poranne spacery.
Niedługo po wschodzie słońca wyruszamy na nasz codzienny poranny spacer. No i poranna orzeźwiająca kąpiel przed śniadaniem. Przed nami kolejny pogodny dzień. W głębi widok na spowite chmurami szczyty Parku Narodowego Tai Rom Yen. Ten dom to nie tylko miejsce relaksu, to baza wypadowa do odwiedzenia ciekawych miejsc w okolicy, skosztowania tutejszych przysmaków, wypraw do pobliskich miast, miasteczek i parków narodowych prowincji Nakhon Si Thammarat. Opowiemy Wam o tym w następnych filmach.